Powinniśmy sprawdzić, jaką mamy wysokość pomieszczeń. My założyliśmy, że 300 cm plus numer Państwa projektu, czyli jeżeli ktoś ma numer 13, to będzie 313. Ja przyjmuję, że mój projekt ma numer 32, więc wysokość kondygnacji netto będzie 332. Czyli muszę sobie odsunąć od poziomu 0 linię OD jak odsuń o 332. I teraz dopiero mogę sobie utworzyć warstwy stropowe między parterem a pierwszym piętrem. Jak już znaleźliśmy sobie tą wysokość kondygnacji, teraz odsuwamy sobie do góry o wysokości, jakie macie Państwo na przekroju na prezentacji. Na początku jest tam odległość 1 cm, czyli tynk. OD jak odsuń 1, odsuwamy sobie do góry o 1. Po czym mamy strop gęstożebrowy, odsuwamy sobie o 23 cm do góry. Następnie jest styropian, OD jak odsuń 5 cm, OD jak odsuń 5, odsuwamy sobie do góry o 5. Po czym jest szlichta, OD jak odsuń znowu 5 i na końcu jest 2 cm wykończenia na górze. Po prawej i po lewej stronie powinniśmy sobie narysować wieńce, ale w środku przydałoby się, żebyśmy mieli narysowane linią widokową, tak jak tutaj mamy rozdzielenie między różnymi warstwami linią widokową, tak samo w środku, czyli UT jak utnij, wycinamy sobie linię w środku. Zresztą te, które nam tutaj się pokazały linie, możemy również zamienić na linię widokową. Linię widokową możemy sobie teraz pionową narysować i albo przedłużyć, albo narysować linie, które nam zasymbolizują nasz wieniec. I tak samo z drugiej strony możemy poleceniem UT jak utnij wyciąć sobie wszystko tutaj ze środka, również tą pionową linię. Linię pionową możemy sobie narysować, ale już jako widokową i oczywiście linie, które nam symbolizują wieniec. Tak samo możemy narysować nadproża taką jedną linią niebieską widokową. Możemy taką linię sobie OD jak odsuń odsunąć o 20 i uciąć UT jak utnij, zamienić na warstwę widok. Jak już mamy taką jedną narysowaną, możemy sobie skopiować na drugą stronę.
Właściwie prawie mamy to skończone. O, tu jeszcze zauważyłem, że mam jedną linię niewyciętą. UT jak utnij możemy sobie wyciąć między tymi przekrojowymi i narysować linię widokową, żeby już to było zgodne z założeniami. Przyjęliśmy sobie, że ta ścianka kolankowa będzie miała 50 cm, to odsuńmy sobie o 50 cm do góry linię i ZA jak zaokrąg z shiftem sobie zakończmy linię i UT jak utnij. Na razie sobie wytnijmy na płasko. No i oczywiście na górze możemy sobie również narysować linię podziału, która nam pokazuje, gdzie będziemy mieli wieniec. UT jak utnij docinamy i zamieniamy na warstwę widok, po czym kopiujemy sobie również na drugą stronę, ponieważ wieniec mamy dookoła naszego budynku. O, no i dobrze by było też linię na samym końcu narysować i również na drugą stronę przekopiować i UT jak utnij dociąć wszystko oprócz oczywiście osi. No i pozostało nam w tym momencie dorysować kreskowania. Przechodzimy na warstwę kreskuj i kreskujemy. Możemy zakreskować fragment tak zwanego gruntu rodzimego. Poleceniem SPL jak spline rysujemy sobie, no powiedzmy, że jakoś tam linia nieregularna z jednej strony, z drugiej strony to samo SPL. No, niech to będzie taka, powiedzmy, dłuższa linia. No i wystarczy ją zakreskować, kre jak kreskuj. Ziemia oczywiście będzie earth, czyli szukamy takiego kreskowania. Jest ziemia. OK, natomiast ona powinna według naszych norm być pod kątem 45 stopni. Sprawdźmy jak ze skalą. No, chyba ta skala jednak jest za mała. Zwiększymy sobie skalę, nie wiem, 3. Jeszcze raz. No, wydaje mi się, że 3 to już powinno być ok. Z jednej i z drugiej strony klikamy sobie powierzchnię.
Zatwierdzamy Enterem i klikamy OK. Zakreskowaliśmy fragment, to linia krawędziowa już nam nie jest potrzebna, bo tu przyjmujemy, że wszędzie dalej już jest grunt rodzimy. I z drugiej strony to samo, kreskujemy takim samym kreskowaniem, więc już nie musimy parametrów zmieniać. Zatwierdzamy i klikamy OK. Krawędź tak samo usuwamy, bo wszędzie dalej już jest kreskowanie. Wszędzie dalej już jest ten sam materiał. I teraz kreskujemy dalej. Na dole mamy beton. Możemy sobie wybrać beton to z innych wstępnie zdefiniowanych. Szukamy dash. No, ten beton powinien być pod kątem 45 stopni. Skala, no, zobaczmy, czy 3 jest odpowiednia. Beton mamy tutaj na dole. Klikamy OK. Możemy przyjąć, że to kreskowanie tak będzie wyglądało. Tu w tej skali niestety nie możemy wykonać gęściej tego kreskowania. I zatwierdzamy. Tak samo beton możemy tutaj narysować w ścianach fundamentowych, co też zaraz zrobimy. Po lewej i po prawej stronie klikamy, zatwierdzamy spacją i klikamy OK. Po drugiej stronie możemy zrobić to samo. Natomiast jeszcze tutaj nie mamy warstwy, która pokazuje nam, gdzie jest izolacja przeciwwilgociowa, przeciwwodna. No to taką warstwę sobie teraz narysujemy, no bo nawet nie mamy granicy między ścianą fundamentową a ścianami parteru. Przechodzimy sobie na warstwę 10 izolacja i polilinią PL jak polilinia rysujemy sobie taką linię od krawędzi do środka naszej ścianki. Tu na tej pionowej linii chcemy dorysować do jakby tutaj linii pomiędzy płytą betonową a izolacją termiczną. Niestety nie możemy znaleźć tego punktu, ale jeżeli najedziemy na końcówkę punktu, przytrzymamy na chwilkę, to AutoCAD pokazuje nam taki dodatkowy znacznik i do tego punktu wtedy się dopasowujemy. Przechodzimy na drugą stronę naszego budynku i dojeżdżamy linią aż do pierwszej płaszczyzny naszej izolacji termicznej i zjeżdżamy na dół, potem do krawędzi naszego naszego fundamentu. No i teraz musimy gdzieś w którejś z płaszczyzn tą izolację narysować. Już znaczy narysowaliśmy sobie na płaszczyźnie, natomiast musimy sobie gdzieś w jakiś materiał tą izolację wrysować. Odsunimy sobie może do dołu o 1 cm dwa razy tą linię. OD jak odsuń 1, Enter i dwa razy odsuwamy do dołu. Jak spojrzymy na symbol izolacji termicznej, to tak naprawdę na krawędziach zewnętrznych mamy linie ciągłe, w związku z tym te dwie linie zaznaczamy teraz, klikamy Ctrl 1 i przemieniamy rodzaj linii z jak warstwa na linię ciągłą. Natomiast tą wewnętrzną linię musimy jej nadać grubość, żeby ona wypełniła przestrzeń pomiędzy tymi dwiema granicami. Zaznaczamy ją Ctrl 1, naciskamy i jak już pamiętacie Państwo, szerokości globalnej zmieniamy tutaj na szerokość taką, jak mamy tutaj pomiędzy tymi liniami, czyli 2. Enter, zatwierdzamy. Jeżeli ta linia przerywana jest troszeczkę inaczej rysowana u Państwa niż u mnie, możecie wejść sobie w warstwy i na tej warstwie izolacja zmienić rodzaj linii. Tam chyba na początku wybieraliśmy sobie ACAD ISO 02 W100, ale ta ACAD ISO 03 W100 jest lepsza dla tego typu izolacji, dla tego typu linii, więc można sobie ją tym razem wybrać. Wydaje mi się, że skala jest odpowiednia, więc tak możemy ją zostawić. No i przechodzimy teraz do dalszego kreskowania. Tu już zakreskowaliśmy sobie po jednej stronie, po drugiej stronie również to możemy zrobić kre jak kreskuj. Już mamy ustawione kreskowanie betonu. Pokazujemy dwa punkty, zatwierdzamy Enterem i OK. I mamy kolejny element zakreskowany. Ostatni element taki betonowy to właściwie ta płyta betonowa tutaj na dole. Znowu kre jak kreskuj. Mamy różne materiały, no jeden i drugi jest betonem, natomiast jeden jest wylewany, drugi to może być ścianką murowaną betonową. To możemy sobie przyjąć, że kąt tutaj kreskowania odwrócić, czyli zmienić na minus 45, żeby te warstwy się różniły. I jak sobie zakreskujemy, mimo że będzie kreskowane też linią przerywaną, będzie widać, że jednak to jest inny materiał, zakreskowane będzie w drugą stronę. Wybieramy sobie kreskowanie dotyczące piasku, czyli kre jak kreskuj. Piasek możemy wybierać albo na przykład R sand, albo arccong. Może wybierzmy sobie ten arccong. On ma takie dodatkowe trójkąciki, dzięki którym jeżeli mamy zbyt cienko rysowane linie, czasem niektóre plotery nie drukują takich bardzo cienkich linii, to w przypadku tego arccong na pewno te trójkąciki będą drukowane. Tu możemy sobie wybrać skalę 1 i kąt 0. Pokazujemy, gdzie chcemy zakreskować, no powiedzmy, że w tym miejscu. Możemy od razu sprawdzić, czy to kreskowanie wystarcza, taka skala. No, nie widzę. Troszeczkę chyba za małe jednak. To wybierzmy sobie skalę, no nie wiem, 0,2. Sprawdźmy, czy teraz będzie ok. O, teraz wydaje mi się, że powinno być w porządku skala kreskowania. Możemy sobie od razu trzy obszary zakreskować i zatwierdzamy OK. Mamy zakreskowany fragment piasku i teraz zakreskujmy sobie żelbet. Kreja kreskuj znowu. Żelbet to, przypominam, kreskowanie ANSI 33. Promień 0, o, przepraszam, kąt 0, skala, no wybierzmy sobie 2, z tego co pamiętam to 2 wychodziło dobrze u nas na rysunku, więc możemy właśnie takie kreskowanie przyjąć. Zatwierdzamy, klikamy OK. I znowu kreja kreskuj. Schody zewnętrzne również kreskujemy jako żelbetowe. Naciskamy OK. I to samo możemy tutaj zrobić. Ewentualnie możemy po prostu skopiować sobie już istniejące kreskowanie z drugiej strony. Tutaj tak naprawdę przydałoby się, żeby ta izolacja termiczna przechodziła po całości fundamentu, ewentualnie no, przynajmniej tutaj na części połączenia ściany z fundamentowej z ławą. Możemy to narysować znowu polilinią, PL jak polilinia, odsunąć sobie OD jak odsuń o 1 do dołu, dwa razy. Górę oczywiście zamieniamy Ctrl 1 i zamieniamy na warstwę, znaczy na rodzaj linii ciągła i środek nadajemy środkowi grubość, czyli szerokość globalną 2. I to samo możemy skopiować sobie tę linię na drugą stronę.
I już mamy zakreskowane tutaj fundament. Teraz tak, przydałoby się, ponieważ mamy tutaj izolację termiczną, no nie mamy jednak jej na razie pokazanej, to odsuwamy sobie o 5 naszą linię tutaj wewnętrzną, zamieniamy ją na warstwę kreskowanie, przepraszam, na warstwę izolacja termiczna. No i widzicie, za duża jest ta linia, wychodzi nam z obiektu, zaznaczamy ją, Ctrl 1 naciskamy i skalę rodzaju linii sobie zmieniamy, na przykład na 0,5. Sprawdzamy, zmieściła nam się, tak możemy zostawić. Tu jeszcze też mamy szlichtę, no ale podejrzewam, że nie byłoby widać, czy to jest kreskowanie linią przerywaną, czy nie, więc możemy to zostawić jako niezakreskowane. Będzie to opisane na chorągiewce, jaki to jest materiał, więc na razie możemy to zostawić. Przechodzimy dalej. Tu mamy kolejne kreskowania, trzy kreskowania żelbetu. Możemy sobie zakreskować jeden element. Zatwierdzamy, naciskamy OK. Kolejne elementy, może szybciej by mi było skopiować tutaj na górę niż jeszcze raz kreskować. Więc sobie skopiowałem. No, tutaj akurat w tym wypadku mogę sobie PRS jak przesunąć do góry i cofnąć, po to, żeby AutoCAD mi się tutaj odczepił od linii, które wyznaczały obszar kreskowania. Dzięki temu mogę sobie poprawić to kreskowanie. Znowu PRS jak przesuń. Przesuwam do góry i na dół, żeby odczepić tutaj kreskowanie od linii i dzięki temu mogę sobie poprawić kreskowanie punktami bezpośrednio na obiekcie, który kreskowałem. Dobrze, i teraz ostatni element, właściwie brakuje nam tutaj widoku po prawej stronie schodów. Takie schody, no przydałoby się wiedzieć, gdzie one są. Możemy sobie linię odrysować pionową. No i te schody wyrysować. To są takie same schody jak tutaj po lewej stronie. Możemy sobie je skopiować, K jak kopiuj. I skopiujemy sobie z lewej na prawą. Możemy dokładnie do tego punktu. I lustrzane odbicie, luz jak lustro. Odbijamy sobie względem tej osi. Czy wymazujemy obiekty źródłowe? Tak, wymazujemy. Czy ucinamy? Ucinamy. UT jak utnij. Ucinamy do tej linii i zamieniamy na warstwę widok. Zaznaczamy obiekty i przerzucamy na warstwę 02 widok. Mamy schody w widoku narysowane.